Najmłodsi kierowcy, kategoria Baby Rock i przed nami wyścig trzeci tej kategorii.
Ta kategoria jest <clears throat> ciekawą kategorią. Pamiętam jeden z zawodników pokazów kiedyś. Tutaj ten tor jest dosyć długi, więc te baby rocki czy pokazy nie osiągają takich dużych prędkości tutaj na tych prostych, a jeżeli jest ich dużo, to mieliśmy taki przypadek, że jeden z kierowców pokazów <laughs> kiedyś zasnął na tej prostej <laughs> i wjechał prosto.
Niemożliwe, nie.
<laughs> Zasnął na tej prostej i wjechał. Bardzo fajna postać. Nie widać już go w parku maszyn. Nie jeździ, ale był dobrym narybkiem do tego, żeby zdobywać najlepsze pozycje, ale niestety tam poszła chyba rezygnacja. Nie ma już tego chłopaka na padoku.
No to musiał być naprawdę zmęczony.
Tak, to było jedne z pierwszych jazd oczywiście, <clears throat> ale był taki przypadek, że zasnął i pojechał prosto i na szczęście dobrze się to skończyło, nigdzie nie wydzwonił, ale mamy tymczasem najazd już kategorii Baby Rock.
No tutaj widzimy Szymon Łykowski, pozycja numer 1, on naprowadza, pomarańczowy kask, pomarańczowe oklejenie wózka i kombinezon, czyli charakterystyczne dla teamu CRG.
Formowali się.
No i zrozumiałe, bo Szymon Łykowski będzie kierowcą CRG fabrycznego teamu. Póki co jest zawodnikiem satelity CRG, tego słynnego teamu fabrycznego tutaj w Polsce, MK Racing. Tuż obok niego Michał Pomocki, czerwony kask. Tutaj z pewnością będzie trzeba zwrócić uwagę na rywalizację tych dwóch zawodników, bo oni są najszybsi w ten weekend. No i zobacz.
Zobaczmy, rozpędzają się.
I gasną światła.
Nie.
Nie, nie gasną.
Jeszcze jedno okrążenie.
Jeszcze jedno kółko. 14 na torze. Szymon Łykowski, Michał Pomocki, Mateusz Wal. To jest pierwsze trzy pozycje. Tą drugą linię uzupełnia Oliwier Dur. Później Błażej Kostrzewa, Adam Majek, Jan Sendek, Borys Piotrowski, Kacper Rajpold, Adam Bryła, Henryk Romanowski, Hugo Beszterda, czyli młodszy brat Iwo startującego w OK Junior, Tadeusz Kaczur i Mikołaj Gawlikowski. I to, o czym mówiłeś wczoraj, Mikołaj Gawlikowski odpadł z jednego wyścigu, jakiś tam defekt techniczny, no i dzisiaj z ostatniej pozycji startuje.
Tak jest. Nie ukończył wyścigu wczorajszego.
Chyba tam go trochę gdzieś chyba obróciło. Mieliśmy wczoraj trudną pogodę dla tej kategorii, ale chłopaki i dziewczyny dali radę.
No, 14 zawodników najmłodszych. To jest właśnie kategoria pucharowa włączona do Mistrzostw Polski Młodzików. Najmłodsi zawodnicy. Licencja w Polsce od wieku 8 lat, w niektórych przypadkach wcześniej, jeśli taki adept ma duże doświadczenie właśnie w treningach pokazowych, w tych kategoriach najmłodszych, wtedy może uzyskać licencję takim specjalnym trybem wcześniej niż po ukończeniu 8 lat. No, tutaj kilku zawodników otrzymało właśnie taką licencję. Są już doświadczeni, chociaż trudno tutaj mówić o doświadczeniu w wieku lat 7. Ale zobaczymy. Zobaczymy podejście numer 2. Tutaj widzimy asystent dyrektora wyścigu. Wolno panowie.
Stawka zdyscyplinowana. Jest dobrze.
Muszą zająć korytarze. No, nie zajęło. Nie zajęli wszyscy. Sebastian Pawełkiewicz kręci głową. Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz, czy jedziemy? Nie, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy. Zielone flagi są, jedziemy w wyścigu. No, na pewno tutaj będzie jakieś konsekwencje w związku z tym startem. Już widzimy, że Sebastian Pawełkiewicz rozmawia przez radiotelefon z sędziami, rozkłada ręce.
Ale wyścig trwa, jedziemy. O.
A to właśnie Sebastian Pawełkiewicz, czyli dyrektor wyścigu, starter.
<laughs>
Jedziemy w wyścigu, Szymon Łykowski na prowadzeniu, Michał Pomocki drugi, trzeci Mateusz Wal.
Jedziemy, jesteśmy w kukurydzy. Szykana.
Mamy tam zmianę na pozycji drugiej. Za chwileczkę będziemy mieli odczyt z wyników na żywo. Michał Pomocki jest trzeci, pierwszy Szymon Łykowski.
Mateusz Wal trzeci. Nie, drugi, przepraszam, tak.
Drugi.
Właśnie on wyprzedził. Jadą ciaśniutko, tej prędkości tutaj niestety brakuje w tych wózeczkach. Dlatego bardzo ciasno jadą, już tutaj widać te umiejętności tych zawodników.
No ale tak jak mówiliśmy wczoraj, mały silnik, 60 cm pojemności. No, specyfikacja właśnie dopasowana do takich najmłodszych adeptów.
Na tym torze chyba się nawet nie hamuje w tej kategorii.
Myślisz?
<laughs> Tak. Jest tylko odpuszczenie gazu w tych najciaśniejszych zakrętach, ale wydaje mi się, że nie ma potrzeby hamowania.
Dobrze, dobrze wiemy, że <clears throat> wózek kartingowy, czy to w małej kategorii, czy w większej, nie jest wyposażony w dyferencjał, mechanizm różnicowy z tyłu, więc samo pokonywanie zakrętów, sam skręt kierownicą to jest zwolnienie go karta, więc dlatego śmiem twierdzić, że być może nawet nie używają tych hamulców.
No i zobaczmy, taki wężyk oto powstał po drugim okrążeniu. Prowadzi niezmiennie Szymon Łykowski, minuta 7 580. To jest najlepszy czas tego wyścigu, właśnie autorstwa młodziutkiego zawodnika. Jeden kierowca poza wyścigiem zjechał do parku maszyn. Za chwileczkę zobaczymy, może uda nam się dostrzec, któż to taki numer. No, nie widać, ale na pewno Parolin Poland 13. Hugo Beszterda.
Hugo Beszterda, tak. Ale będzie kontynuował? Nie, zjeżdża, czy...
Nie, nie może już chyba kontynuować. Zjeżdża na wagę, tak jest.
Zjeżdża na wagę, tak.
Wracamy do rywalizacji. Szymon Łykowski, widzieliśmy już, powiększa swoją przewagę. To jest ta grupa pościgowa, którą otwiera Michał Pomocki z kolei. Odzyskał drugą pozycję. Trzeci Mateusz Wal, czwarty Błażej Kostrzewa.
Ktoś otrzymuje karę. Prawdopodobnie jeszcze 10 sekund.
10 sekund. Tak, to jest za wyjechanie
42 numer.
z tunelu startowego. Adam Bryła. Adam w tym momencie na pozycji numer 10. No i zobaczmy numer 96, Mikołaj Gawlikowski. Z ostatniej pozycji przebija się, jest już na miejscu dziewiątym. A więc, oj, mamy tam incydent. Obróciło jednego z zawodników właśnie na tej patelni. Jeden z kierowców Bambini, o ile dobrze widzę oklejenie. Adam Majek chyba.
Utracił pozycję numer 6, więc był wysoko. No teraz niestety jedzie na końcu stawki. Widać było te emocje, jak się sobie tam stuknął w kierownicę.
Przesympatyczny kierowca Adaś Majek. Miałem możliwość w zeszłym roku w kwarantannie rozmawiania z tymi najmłodszymi, również z Adasiem Majkiem.
No, niezwykli pasjonaci, muszę ci powiedzieć, Sławek, naprawdę. To są prawdziwi kierowcy kartingowi. Wyścigowi, można powiedzieć.
Tak jest, oczywiście, że wyścigowi.
Wyścigi to jest cały świat.
No i bardzo dobrze, bo jest to na takie dzieci mega fajnie to działa. Uczy dyscypliny, jest pokora, nie zawsze można wygrywać, tak jak tutaj mamy właśnie te incydenty i tak dalej. Jest to ważna lekcja, tak, jest to ważna lekcja dla tych młodych ludzi, którzy później efekty tego dostaną, czy będą kontynuowali karierę, czy zostaną kierowcami jakichś formów, czy może jakichś samochodów, to i tak pewne predyspozycje, pewne
Nie wszystko zależy też od kierowcy, prawda? Umiejętności zostają, tak.
umiejętności zostają, dokładnie, więc
Mikołaj Gawlikowski teraz z najlepszym czasem wyścigu. Minuta 7, 0,64, a więc goni Mikołaj z pozycji numer 14 jest w tym momencie już w pierwszej dziesiątce, jest dziewiąty, a więc no, przyspieszył tam. Na pewno przeskoczy Adama Bryłę, który dostał 10-sekundową karę za wyjazd przy starcie z tunelu startowego. A tutaj mamy znów kłopot jednego z kierowców. No niestety, znów Adaś Majek. No ale to są początki tych zawodników. Oni szlifują swoje umiejętności właśnie w tych najmłodszych kategoriach. Niezwykle ambitni, niezwykle chłonący tą wiedzę i doświadczenie kartingowe. A tymczasem zobaczmy, dwójka.
Michał Komocki zbliżył się troszeczkę do lidera.
Tak, właśnie o tym chciałem powiedzieć, że Michał przyspieszył ewidentnie i jest już na ogonie prowadzącego Szymona Łykowskiego. Tu oni walczą o zwycięstwo chyba w klasyfikacji generalnej, bo ten wyścig z pewnością będzie bardzo kluczowy dla układu klasyfikacji.
Pozostałe dwa okrążenia. Zobaczymy, czy będzie teraz atak na patelni. Nie. Ale jest bardzo blisko, jest bardzo blisko.
Szymon Łykowski.
Porobiły nam się tutaj kilka takich grupek, jest wyprzedzanie.
Jest atak. No i zobaczymy.
Czy wyjdzie z tego, czy ta prędkość z tego zakrętu? O, mamy delikatny, jadą równo panowie, ale pierwszy w kukurydzę wjedzie jednak.
Kontakt. Tak, Szymon. Szymon jest pierwszy.
Tak, utrzymał.
No ale próba Michała bardzo udana, to takie postraszenie lidera. Jestem tutaj, uważaj. Jestem za tobą. Mam broń, której <laughs> nie zawaham się użyć, czyli wózek i tunel ten powietrzny, który tworzy się.
Tak, ale zobaczmy, czy teraz może, chociaż ta kategoria dosyć ciasno tutaj jedzie i nie ma możliwości wejścia od wewnętrznej. Ale jeszcze może za chwilę próba, bo to już jest ostatnie okrążenie.
tego wyścigu, więc na pewno Michał Pomocki będzie próbował tutaj Szymona jeszcze ugryźć na sam koniec. Czy to będzie w pierwszej patelni? Zobaczmy. Nie widać, żeby się odchylał tu do wyprzedzania. <clears throat> Jeszcze nie teraz, a czy teraz będzie próba?
No i
Tak, jest próba, ale niestety nożyce w wykonaniu tutaj Szymona i większą prędkość miał, wjechał lepszą linią w ten zakręt.
znów tak samo, tak.
Tak jak wspominaliśmy wcześniej, te patelnie są takie tutaj do wyprzedzania dobre i niedobre, bo momentami to właśnie ta utrata tej prędkości powoduje, że mimo wyprzedzenia to ten zawodnik, którego wyprzedziliśmy, ma lepszą prędkość wyjścia i do kukurydzy wjeżdża w zakręt pierwszy.
No i mamy metę, a ja patrzę na Mikołaja Gawlikowskiego, który przesunął się o kolejne dwie pozycje.
Brawo, gratulacje.
Jest siódmy. Mikołaj znakomicie w tym wyścigu, czyli przesuwa się z 14 na 7. Wygrywa Szymon Łykowski, druga pozycja Michał Pomocki, trzeci Mateusz Wala, więc to co mówiłem, tutaj w tej ścisłej czołówce nic nam się nie zmienia, chociaż no, dla układu sił będzie kluczowy ten wyścig wygrany przez Szymona, który był drugi w klasyfikacji. Teraz ma jedno zwycięstwo na swoim koncie i już wszyscy na mecie, a więc zobaczmy klasyfikację. Szymon Łykowski w tym wyścigu wygrywa, Michał Pomocki tuż za nim, później Mateusz Wal, Błażej Kostrzewa, Kacper Rajpold, Borys Piotrowski, Mikołaj Gawlikowski, Oliwier Dur, Adam Bryła ukarany 10 sekundami, a więc na pewno spadnie niżej, Jan Sendek i kolejni zawodnicy Henryk Romanowski, Tadeusz Kaczor, Adam Majek i Hugo Beszterda, który przed czasem zakończył tą rywalizację.